I bądź z nami.
Spoglądamy w kierunku naszych najlepszych reporterów, a tam w pełnej gotowości Szymon Szreda, Stanisław Pyżanowski i Rafał Jarząbek. Zostańcie Państwo z nami, bo razem tworzymy pełen obraz z Polski dwadzieścia cztery godziny na dobę. To budzi ogromne emocje i pytania o standardy państwa prawa. Telewizja T V N otrzymała wniosek prokuratury o uchyleniu immunitetu Zbigniewowi Ziobrze. Zanim dokument trafił do posłów i zanim poznał go sam były minister. Dla wielu to sytuacja niedopuszczalna, bo jeśli media mają dostęp do materiałów śledztwa przed organami państwa, to rodzi poważne wątpliwości, kto naprawdę kontroluje przepływ informacji. Prawnicy i komentatorzy mówią wprost. W państwie prawa takie rzeczy nie powinny się zdarzać. Prokuratura na razie milczy, a opinia publiczna domaga się odpowiedzi, kto ujawnił dokument i dlaczego właśnie w ten sposób. W raporcie wiadomości pytamy, gdzie kończy się prawo do informacji, a zaczyna złamanie zasad sprawiedliwości. Szymon Szreda pytał o to też polityków na Wiejskiej. Szymonie, jaki głos spłynie z Sejmu?
Pościg za Zbigniewem Ziobro trwa w najlepsze i nic nie wskazuje, by ani sam Donald Tusk, ani jego przyboczni zamierzali jakkolwiek zwolnić. W tym przypadku wspomnianym przez ciebie, Damianie, jak najbardziej doszło do ujawnienia materiałów pochodzących ze śledztwa, to znaczy kanał z wiertniczej T V N dwadzieścia cztery wszedł w posiadanie wniosku o uchylenie immunitetu, zgodę na zatrzymanie i tymczasowe aresztowanie Zbigniewa Ziobry, jeszcze zanim dostali go parlamentarzyści, bo program Czarno na Białym pochwalił się tym około godziny dziesiątej, chwilę nawet przed w ostatni czwartek. Z kolei do parlamentarzystów on wpłynął około godziny czternastej. Tutaj zastanawiające jest, jaka była ścieżka tego wycieku, bo same powiązania i bliskie zażyłości pomiędzy tą stacją, całym kartelem medialnym, a grupą obecnie sprawującą władzę w Polsce, no nie powinny być, zdaje się, dla kogokolwiek tajemnicą. Natomiast no tutaj jest pytanie dokładniej, kto mógł te dokumenty wynieść, bądź to z samego Ministerstwa Sprawiedliwości, bądź z prokuratury, bo tutaj ten krąg potencjalnych podejrzanych jest dość zawężony. Także politycy opozycji wskazują, że cały czas rzecznikiem Ministerstwa Sprawiedliwości jest chociażby była pracownica stacji T V N. Tutaj oczywiście ciężko na razie kierować jakieś jasne podejrzenia, jednak pewna grupa osób, wobec których one są wysnuwane, jest. Jest ona sprecyzowana, także opozycja dokonuje szczegółowej weryfikacji ujawnienia tychże dokumentów i najprawdopodobniej z tego, co dzisiaj udało się ustalić, na tej podstawie kierowane będą stosowne zawiadomienia do prokuratury o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Natomiast co do tej sprawy, w najbliższy czwartek także Sejm pochyli się nad wnioskiem o uchylenie immunitetu Zbigniewa Ziobro.
Przy obecnej arytmetyce sejmowej no próżno się spodziewać innego werdyktu niż tego, że on rzeczywiście zostanie uchylony i zgoda na tymczasowe aresztowanie także zostanie wyrażona. Natomiast no nie jest to zadziwiające, bo obserwujemy polityczną zemstę od prawie że już dwóch lat i tutaj należy się spodziewać powtórki z rozrywki, e, jakichś spektakularnych, filmowych wręcz zatrzymań, jak z filmów akcji, podobnie jak było w przypadku byłego wiceministra sprawiedliwości Marcina Romanowskiego, posła Dariusza Mateckiego, który kilka miesięcy był przetrzymywany w areszcie, a mimo to sprawa śledztwa dotyczącego, je, dotyczącego jego osoby nie zabrnęła ani o centymetr w przód. I tutaj w przypadku Zbigniewa Ziobry najprawdopodobniej będzie identycznie. Zresztą sprawa jest kuriozalna, zwłaszcza dlatego, że dwa dni temu premier Donald Tusk w wywiadzie dla Justyny Dobrosz-Oracz na antenie nielegalnej telewizji polskiej sam wskazywał, że nie ma podstaw do ścigania polityków Prawa i Sprawiedliwości, że te rozliczenia są bardzo trudne, jako że wszyscy politycy z tej oskarżanej teraz grupy, w tym również były minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro, działali zgodnie z prawem i w jego granicach. Zatem zaskakujące jest i też pojawia się pytanie, po co ten cały cyrk związany z zatrzymaniami, skierowaniem wyssanych z palca zarzutów tylko i wyłącznie za to, że Zbigniew Ziobro w ramach Funduszu Wymiaru Sprawiedliwości wspierał pokrzywdzonych przestępstwem, czy chociażby straże pożarne, dotując sprzęt, który ratował ludzkie życie i mienie, czego mogliśmy doświadczyć chociażby w czasie gigantycznej powodzi zeszłej jesieni na Dolnym Śląsku, gdzie gdyby nie ten sprzęt, to delikatnie mówiąc, obecnie rządzący nie poradziliby sobie w żaden sposób z katastrofą, która dotknęła południe Polski.
Szymon Szreda z tymi szczegółami. Szymonie, pięknie dziękuję za tę relację. Będziemy jeszcze przenosić się za moment do Stanisława Pyżanowskiego i Rafała Jarząbka. Tymczasem chwilę przy tym temacie pozostajemy. Zobaczmy wpis Zbigniewa Ziobry, w którym były minister sprawiedliwości i stwierdza, że prokuratura pod rządami Tuska bezprawnie ujawniła mediom wniosek o uchylenie jego immunitetu, co dowodzi politycznej zemsty, a nie dążenia do sprawiedliwości.
Reżimowa telewizja T V N dostała wniosek prokuratury o uchylenie mi immunitetu, zanim otrzymali go posłowie i zanim otrzymałem go ja, jako osoba, której bezpośrednio dotyczy. To podwójne złamanie prawa. Zostały pogwałcone procedury sejmowe. Ponadto wniosek zawiera informacje chronione tajemnicą śledztwa, które zostały bezprawnie ujawnione. Wniosek przekazano wcześniej stacji prorządowej, aby uniemożliwić mi szybką i rzetelną reakcję na publicznie stawiane fałszywe zarzuty. Jeśli podwładni Tuska już na początku postępowania celowo łamią prawo, to widać, że nie chodzi o sprawiedliwość, lecz o zemstę przy pomocy nielegalnie przejętej prokuratury. To pokazuje prawdziwe zamiary tych, którzy mnie fałszywie oskarżają. Zwłaszcza że premier Tusk w swojej wypowiedzi już przesądził, że areszt będzie zastosowany. Takie postępowanie nie ma nic wspólnego z praworządnym działaniem ani z dochodzeniem sprawiedliwości. Dlatego jutro złożę zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez prokuratora generalnego Waldemara Żurka i podległych mu prokuratorów. Jest to przestępstwo popełnione umyślnie w celu uzyskania korzyści politycznych i osobistych, zagrożone karą do dziesięciu lat więzienia.
A o tę sprawę pytany był także w, przez Tadeusza Burzańskiego w programie Kontra europoseł Prawa i Sprawiedliwości Adam Bielan. Posłuchajmy.
Tusk chce odwrócić uwagę opinii publicznej od gigantycznych problemów finansowych, problemów budżetowych. Brakuje kilkudziesięciu miliardów złotych na służbę zdrowia. W kilkudziesięciu szpitalach są odwoływane wszystkie zabiegi do końca roku. Szpitale powiatowe są na skraju bankructwa. Tak złej sytuacji w służbie zdrowia nie było od kilku dekad. <clears throat> Tusk chce odwrócić uwagę opinii publicznej od tych problemów, fundując igrzyska. I taki był sens zmiany na stanowisku ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego. Tusk mówił o tym wprost, że mają ruszyć, przyspieszyć tak zwane rozliczenia, które nie są niczym innym jak zemstą polityczną na politykach, którzy sprawowali poprzednio władzę. No, prokuratura nie ukrywa, że jest w jakikolwiek sposób stronnicza politycznie. Pan Żurek nagrywa spoty telewizyjne, propagandowe spoty telewizyjne. Takiego mamy dzisiaj prokuratora generalnego.
A były minister sprawiedliwości, prokurator generalny Zbigniew Ziobro zapowiada, że w, złoży zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez prokuratora generalnego Waldemara Żurka. Utrzymuje, że wniosek o uchylenie immunitetu został upubliczniony, zanim miał możliwość się z nim zapoznać.
Zaufanie do polityków z roku na rok maleje właśnie przez takie zachowanie. Nie powinno być świętych krów bez względu na to, czy to jest polityk, lekarz, prokurator, sędzia. Jeżeli są jakiekolwiek zarzuty, zdejmujemy immunitet poselski. W tym wypadku chyba głosowanie ma się odbyć w, w piątek. I pan, pan minister Ziobro powinien dochodzić swoich racji.
Dobrze.
Było zrobione przedstawienie, nie ma postawionych żadnych e, <laughs> powiedzmy zarzutów, które można by przedstawić społeczeństwu jako wynik prac tej komisji. Nie ma przedstawionego raportu, który by wskazywał na to, że tam są niezbite dowody na to, że popełniono przestępstwo. Mamy rzeczywiście, tak jak powiedział to wicemarszałek Bosak, dwa lata międlenia tego i będzie to międlone prawdopodobnie dalej, bo przecież twardy elektorat, ci najbardziej zagorzali um, antypisowcy, powiedzmy tak, bo to przede wszystkim o Prawo i Sprawiedliwość w tej sprawie chodzi, będą karmić się tym przekazem, będą karmić się tymi emocjami, a państwo polskie na tym cierpi.
Zachęcam Państwa do tego, żeby wysłuchać przesłuchania na tej komisji, bo za każdym razem członkowie komisji po prostu się kompromitowali, pokazywali, że nie mają podstawowej wiedzy o tym, jak działają służby, jakie są ich zadania i że tak naprawdę cała ta afera z Pegasusem rozpętana przez obecnie rządzących, a wtedy opozycję, po prostu no, Ma bardzo, jest oparta na bardzo wątłych podstawach. Mało tego, przez, przez rozpętanie tej całej rzekomej afery polskie służby zostały pozbawione bardzo ważnego narzędzia do zwalczania chociażby czy to szpiegostwa, czy to różnego rodzaju aktów sabotażu, działań terrorystycznych. I teraz mamy wysyp różnych, różnych pożarów, różnych dziwnych sytuacji.
Narasta społeczny sprzeciw wobec działań tej władzy wymierzony w opozycję. Na ulicach Warszawy pojawił się baner Solidarnie z ministrem Ziobrą. Czy to początek społecznego oporu przeciwko opresyjnym działaniom tej władzy? Baner zawisł na estakadzie nad jedną z tras przelotowych przez stolicę. Nawiązuje do ostatnich działań prokuratury, która skierowała do Sejmu wniosek o uchylenie immunitetu Zbigniewowi Ziobrze oraz wniosek o wyrażenie zgody na jego zatrzymanie i tymczasowe aresztowanie. Decyzję o uchyleniu immunitetu Sejm może podjąć już na najbliższym posiedzeniu w piątek.